Dobra, z tej Marycha i dzisiaj ze mną jest Arturito.
Marycha! Siema, jestem w łamaniu.
W łamaniu kości ostatni razem z Arturito to było...
Ale ja jestem kingiem.
Co?
Spójrz na topkę.
Co jest? Ale w łamaniu kości ostatnio, gdzie był Arturito w tym czasie, gdzie ja to nagrywam, jest ponad 600 wyświetleń, ponad 630.
No, fajnie, co nie?
No, super.
Tylko problemem jest to, że ktoś mnie przegonił!
Co? Co?
31 level.
O, to ty go nie dobijesz na tym odcinku raczej.
Nie lubię naprawdę. Ale ja wam powiem, widzowie, ja mam wszystkie mapy.
92 kości. 92 kości. Jak wszystkie? To tak totalnie wszystkie?
No tak jakby mam wszystkie odblokowane, co nie? Te drugą, trzecią, ale nie wszystkie poziomy.
Co? Okej. To mocne.
Znaczy drugiej nie mam, bo jest beznadziejna, ale mogę ją kupić.
Ej, a co jest na super tym?
Taka to. Za 16?
Super... No, zapowiedź 16.
To jest takie, że rozciągasz się, całe ciało rozciąga się jak sprężyna i walisz w wszystko.
Ha. Ej, to...
Ja chyba tego użyję, żeby dostać mega wstrząsienie mózgu, tylko ja to użyję na innej mapie, więc ja se idę.
Ja sobie tak dosłownie chwileczkę pograłam poza tym.
Ja se idę, pa.
Co? Czemu?
Idę sobie na inną mapę.
Ej!
<laughs> Bo ta... Nie, mam drugą mapę. Dobra, to słabiacka mapa.
A jak ja chciałam, żebyś ty był lekko słabszy, bo to jest jego inne konto?
Hihihihi.
No to ty powiedziałeś, że nie, bo będziesz za słaby. Bo ja sobie, wiesz, na innych odcinkach.
Ale dostał... Ale! Skurczaki. Skurczaki ta...
Ej, 143 kości jak na razie. 147 kości.
149, 150 kości, 170 kości,
A, byłam blisko, blisko rekordu, bo rekord to 154.
171 kości, 200 skręceń, co jest? 204, 173, 4, 200, uwaga, rekord skręceń, 279 skręceń.
Ej. Ej, bo to mi się wydaje, że to są właśnie.
No to są skręcenia, tego miałem właśnie 290.
A te jeszcze niżej?
A to jeszcze niżej to nie wiem.
To może są przesunięcie kości.
To też, to chyba mogło być. To może tak.
Albo obicie?
To chyba liczymy. Dobra, bo to jest 1/6, ja mam siódmą już kupioną.
Aha.
Więc
Ej, ona jest za ile? Milion chyba coś.
coś na milion coś. Dobra, ja skaczę z twojej mapy, bo nie chcę, żebyś się czuła słabsza. Choć, że jesteś słabsza.
To za 1 035 000.
Jesteś słabsza! <laughs>
Zamknij się! Dobra, to sobie kupię. Jeszcze nie.
Kill you balona sobie kup.
Które?
Daj takie narzędzia.
Narzędzia?
No. I tu masz balon helowy.
I co to daje?
I to daje, że jak naciśniesz shift, to będziesz taki balon miała.
To ja to kupuję maksymalnie ile mam kasy. Znaczy nie wiem, co to daje.
Problem tak jakby, że ja tego nie mogę mieć na telefonie, bo ja na telefonie jestem oczywiście. I patrz, jak klikniesz shift, to lecisz mega do góry.
Nie da się. A faktycznie.
Epickie, co nie?
No, a to się na raz kupuje?
Nie, no. Dopóki grasz.
Co jest? Sterowanie nad człowiekiem jest też spoko.
No, tylko ja sobie chyba idę wtedy na inną mapę, bo już chyba to zbierzesz. Przy uderzeniu.
Co?
Co? Dobra, jesteś słaba w łamaniu kości.
Dobra, dobra.
Jesteś dobra w łamaniu kości.
Dobra, przywracam honor, kurczę.
Mózgu.
Wstrząsy mózgu.
A ja kiedyś miałem gold wstrząs mózgu, to tak piszczy. Piszczy jak piszczałka w piszczałce.
Ja, tak, to piszczy. To piszczy, to piszczy, to piszczy.
O nie, walnąłem w drzewo. Ale wiesz, że to czasami możesz się uderzyć, jak jesteś już na samym dole, to nagle znowu wzbić się w górę i znowu bić?
Wiem, bo to się da przerwać.
Dobra, widzowie, jest epicko.
No dobra, ogólnie lecimy z tym koksem, bo teraz jest mega z tym balonem, bo teraz mam szansę dobić mega dużo pieniędzy z tym balonem.
No,
A czemu on jest jakby droższy? Droższy jest, bo dalej lecisz, tak?
tak, bo dalej lecisz, masz o, film mózgu się ma. Bo dalej lecisz i jakby masz...
Co? Jest zero kości złamałam od tego upadku.
A tu od tego 12, 20... No właśnie mówię, najpierw spadnij sobie normalnie, potem użyj tego balona. To jest bardziej opłacalne.
Ale czemu ja zero kości złamałam?
Nie wiem. Ej, weź sobie kup tą inną mapę, tą ostatnią, trzecią, bo ona jest najlepsza.
Trzecią?
No tą trzecią taką.
Jaką trzecią?
Trzecią! <laughs> Bo ty teraz będziesz miała trochę fory, bo masz tego balona, a ja na telefonie nie mogę mieć balona. Nie wiadomo z jakich przyczyn.
Aj tam. Przecież wiadomo.
Jak mi powiesz, że jestem słabszy, to za chwilę wejdę na najlepszą mapę, jaką mam i...
Jesteś słabszy. Bo ty masz właśnie tę głupotę, bo ty na to już grałem.
Ja w to grałem dzień i noc! Ja dziś nie...
To jest balon helowy.
No, ja dziś nie... Co tak zacięło?
Nie wiem, chyba dlatego, że użyłam balona po uderzeniu? Chociaż nie, ja już go użyłem.
Spadniesz na palmę!
110 kości nie jest źle, jest dobrze, jest dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
Wmawiaj sobie to, aż będzie źle.
Zamknij się.
Będzie dobrze.
Będzie dobrze, będzie dobrze.
Na pewno?
Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze.
Au.
Panie Boże, Panie Boże, Panie.
Ja jestem już na zimowym.
Ja też jestem na zielonym.
Że ja mam zimowe skały już.
Aha.
I się zatrzymałem na półce skalnej.
Co jest? Czemu mi tak zacięło to?
No bo jesteś zacinaka, no masz tak słaby internet w tym domu, że to się...
Nie, ten komputer może.
Ciągniesz słabo interneta. Ale ja ci powiem, na moich filmach nigdy nie zacina. Może czasami jak jest...
Może dlatego, że ty masz pod kabel podczepiony internet?
Może.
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 Chyba że chodzi o telefon, no to na telefonie mi też nie zacina.
Dobra, dziś był u mnie odcinek Dzień Zagłady, więc każdy ma wpaść.
Nie, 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 nie wpadaj.
No jak nie?
Nie wpadajcie, nie wpadajcie.
A, te kości drugie to są więzadła to!
Jakie więzadło? Co jest?
Nie wiem, patrz se tam, spójrz tutaj, o, więzadła. A to jest to, co łączy kości.
Nic nie skumałam. A nie, dobra, wiem.
Już wiesz, co to mam?
Może? To dużo pieniędzy daje?
Może.
Ja nie wiem, czy wy nie słyszycie jakby szumu w tle. Jak coś, to to jest wiatrak.
Bo jest mega gorąco.
Jest mega gorąco!
Uwaga, patrzę już, około 30 stopni. Ty dawaj tam, szybko w tą półkulę. To nie!
Co?
Nie!
Co?
Nie wiem! A tamto to jest lekkie obicie. To ostatnie.
Aha. Ja mam 0 <laughs> tego. No, wiesz, w sumie napisane...
Ua, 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 ua. Moja noga tańczy.
O!
Moja noga tańczy, dance. Patrz, patrz. Moja noga tańczy. Moja noga tańczy.
Wy tego nie widzicie, szkoda. No kurczę, głupie drzewo, ale dobra, 97 kości.
Moja noga się tak kręci wokół, ciągle się kręci, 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 kręci się pomału.
Ale nie mapa, tylko skok
Ej, bo to są 3, 6, 6, coś tam miliona. A myślałem, że to są 300. Dobra, jestem głupi. Jestem głupi, nowa wiadomość. Znowu jestem najlepszy na serwie!
O, kontrola lotu, to jest dobre, ja mam to poziom 6.
No właśnie, więc muszę też kontrolę lotu kupić. Dobra,
Kontrola lotu, kontrola, kontrola lotu.
Linia lotnicza Arturito. O tu lata jak łopata.
Moje linie lotnicze mają 11 level.
Kontrola lotu. Poziom przemieszczenia, poziom przemieszczenia,
A tego balona tu nie ma czemu. Fajnie by było, jakby był. Kręcimy się pomału, kręcimy się pomału.
Biegu w ogóle.
Ej, ty... A nie, bo tu mnie zatrzymasz tam.
Poziom wyskoku, weź jeszcze poziom odbicia w ogóle zwiększ. Poziom slajdu? Slajdu też zwiększ, nie wiem co come on. Poziom czasu odnowienia. Już nie mogę. Poziom skoku wysoki.
O, 119 kości zaraz.
Dobra, teraz sobie coś popowiększałem, jakieś dziwne rzeczy, jak na przykład szybkość biegu.
Znaczy chyba nie.
Szybkość biegu to fajna. Kontrola lotu.
146 kości!
Kontrola lotu, kontrola lotu.
Kolejny raz w tym odcinku.
Kontrola lotu! Ej, jak ja fajnie kontroluję, bo ja mam na 20 poziomie kontrolę lotu.
Co ja mam na szóstym?
<laughs> Jak mi się łatwo kontroluje ten lot. W ogóle odbicie też mam na 10 poziomie, więc się bardzo wysoko odbijam od uderzenia.
Sklep? Gdzie jest odbicie?
W dół i tu masz poziom odbicia.
Wysokość skoku i odbicie. Chwila, ile sobie skokuję?
Ja jestem 457 metrów nad ziemią.
Ja 400 coś.
400 coś metrów nad ziemią. Fajne, wiesz? Bardzo...
To ty jesteś chyba mapę dalej ode mnie.
Tak, jedną mapę dałem. O, ja nie mogę!
Widziałeś mnie?
Nie, widziałem, jak ja się tak obiłem i mi chyba uszy za chwilę Ja piszczy! 160 kości.
Masz słuchawki?
Tak, jak piszczy, jak piszczy, piszczy, piszczałka. Dawaj, dawaj, kontrola lotu, prosto w ten kamień uderz. Dawaj, jeszcze tam, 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 dawaj, dawaj.
Ale fajne, ja robię piruety.
O, ale... O.
Tak! Nowy rekord! 189 kości.
A mój to jest 206 kości rekord. Nie ma podjazdu?
Cicho.
<laughs> Wpadajcie na nowy dzień zagłady i jak gram pierwszy raz w Fall Guys.
Śmiejesz się.
Fall Guys to fajna gra, w ogóle ta muzyczka. Ja normalnie tańczyłem na krześle, jak słyszałem tą muzykę. Taka fajna muzyka. Dawaj, kontrola lotu, prosto w kamień.
Poziom prędkości biegu, poziom kontroli lotu. O, poziom kontroli lotu. Dobra, a może trochę głośniej byśmy mówimy, bo na ostatnim odcinku było mnie słabo słychać, nie wiem z jakichś przyczyn, ale teraz może mieć poziom wysokości skoku do góry.
A ja mam poziom wysokości skoku na 10.
Co?
No.
A ja mam 7. Ha, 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 ha. Dobra. Wystarczy.
O, ja nie mogę, jak piszczy, jak piszczałka piszczałkowa.
Piszczy ci jak piszczałka.
Więzadło. Wiążemy cię więzadłem. Ja nie, proszę! W ogóle moja postać skacze jak skakam.
Czemu ci za chwilę piszczy?
Nie wiem, bo ja walę te jakieś piszczałki. Poziom odbicia, poziom slajdu.
Co się dzieje właśnie na moim ekranie? Mi mapa z...
Ja mam poziom slajdu ogólnie ulepszony na 10, czyli że będę... Co ci się stało?
Czyli, że będziesz co?
Poziom czasu odnowienia. Nie, zwiększyłem poziom slajdu. Nie.
A co będzie ten slajd robił?
To, że mogę więcej się szybko, tak po ziemi tak się ślizgnąć. Dalej. To jest fajne, co nie, bo się mogę ślizgać.
A to ja mam tylko jeden chyba. Nieważne, dobra.
Dlatego jesteś taka słaba. Ja sobie zwiększyłem, ja sobie w ogóle włączyłem jakąś dziwną kamerę.
O, dobra, już
Takie oko włączyłem. Ja nie mogę! Co?
wiem, to oko jest potworne.
Oj, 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 dobra, wyłącz, bo będę żygu. Będę żygu.
Będziesz żygł?
Będę żygu.
Sorry, jak jecie teraz, nie?
Oj. Nigdy nie włączać oka, gdy przed chwilą się jadło śniadanie.
Gdzie to jest? Gdzie jest poziom? O, tu jest poziom slaj.
Na samym końcu.
Tu gdzieś był. O, tu. O, cię cicho tam. Ja mam na 5.
Ja miałem na 20.
Co?
Tak. A gdzie ty jesteś, mama? No bo ja mapy nie kupowałem, ja sobie ulepszenia dawałem. O, ja nie mogę, jak piszczy. 120 kości za jedno uderzenie.
Ja cię w ogóle nie spotykam tutaj. O, chyba widzę...
120...
Może nie. Widziałam cię, jak leciałaś! Ja już ci przyleciałam.
120, 135 kości.
Ale mi piszczy, tylko że ja mam tylko 29 kości.
170 kości, 171.
A ja mam 61.
Cały jestem poharatany, oto proszę.
Super. Znaczy ja wam mogę tylko udowodnić, że tak jest, bo to naprawdę to.
Nie widzicie nic. Może zagramy w Tycoony jakieś?
Dobra, ja zobaczę, ile ten film ma. Dobra, film ma 15 minut, Artur tu do mnie przyleci, skoczymy na 3 i będziemy kończyć.
Czekaj, czekaj, czekaj,
Znaczy 14 coś minut, nie?
czekaj! Ja muszę tylko załadować twoją słabiacką, nubską mapę. Żadne ci. Siema, słabiacka, nubska Marycho.
Dobra, ale nie, chodź, skaczemy z wysokości.
No to chodź tu. Czemu? To ja mogę zostać na tamtej mapie!
Ja ciebie nie lubię. Skacz!
Chodź!
Czekaj, tylko internet jest zbyt zamulony, żeby móc skoczyć.
A, bo ty mi może ściągasz internetu, bo ty masz pod tym podłączone, no.
Może, no. Dobra, chodź szybko, skaczemy stąd.
Ale stąd? A mnie nie, mnie tepnie, to stąd. Stąd dawaj, bo mnie tepnie tam już.
Aha, dobra.
Dobra, uwaga! 3, 2, 1.
Hop.
Zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję, bo inaczej zginę.
Nie.